A kurde, ale mi się nie chciało kończyć tego filmu, no ale serio, kiedy patrzyłem na ten interfejs dla krasnali chyba, to mi się odechciewało. Ostatecznie jednak obraz z telefonu wysłałem na większy monitor, podłączyłem klawiaturę i mysz, zrobiło się wygodniej i jakoś poszło. Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla, witam w moim kąciku zainteresowań, kurde. A do stołu podałem, kurde, Linuxa na H T C H D dwa. Połączenie zaskakująco funkcjonalne, a także nie dające się normalnie używać. Jeśli ktoś próbował używać Linuxa na H T C H D dwa w czasach świetności zarówno telefonu, jak i Ubuntu dziesięć dziesięć, to był zwyczajnie skrzatem ogrodowym z wystarczająco małymi rękoma. W poprzednim odcinku o H D dwa omawiałem Windowsa sześć pięć, a w następnych zajmiemy się kolejnymi modyfikacjami i systemami, które można zainstalować na tym telefonie. Playlista serii będzie w opisie, zapraszam. Natomiast uruchomienie samego Linuxa na H D dwa jest zaskakująco proste i wymaga właściwie tylko kliknięcia w jeden plik exe z poziomu Windowsa Mobile. Z sieci udało mi się zdobyć gotowe paczki z plikami dla Ubuntu dziesięć dziesięć oraz któregoś Slackware. Są to systemy działające zupełnie identycznie jak na P C-tach x osiemdziesiąt sześć, mają te same funkcje, komendy i pakiety, ale zostało to wszystko skompilowane dla architektury ARM stosowanej w urządzeniach mobilnych, czyli na przykład telefonach takich jak H D dwa. Główną rolę pełni tutaj program Haret exe, czyli program pierwotnie pisany jako narzędzie do badania sprzętu z Windowsem C E, czyli po prostu wstecznej inżynierii, jak jego pełna nazwa wskazuje. Program ten umożliwia uruchamianie innych systemów bezpośrednio spod Windowsa Mobile lub C E, przejmuje kontrolę nad całym sprzętem, wyłącza Windowsa Mobile i uruchamia Linuxa. Jest to możliwe, ponieważ Windows Mobile w przeciwieństwie do na przykład Androida czy iOS-a pozwalał aplikacjom na bezpośredni dostęp do sprzętu, pamięci czy rejestrów procesora bez dodatkowych uprawnień. Dzisiaj zupełnie by to już nie przeszło. Istotną rolę pełni plik startup kropka T X T, który zawiera konfigurację Hareta, można w nim konfigurować parametry uruchomienia i wskazywać adresy w pamięci i pliki do użycia. Ta komenda identyfikuje urządzenie jako H T C H D dwa, ta z kolei ustawia adres w pamięci RAM, gdzie załadowany zostanie kernel, zanim Haret przekaże kontrolę do Linuxa, nadal działa na Windowsie Mobile, więc system ten musi zachować sprawność, a więc kernel Linuxa należy załadować do RAMu powyżej tego obszaru używanego przez Windowsa. Natomiast ta komenda ustala wielkość dostępnej pamięci RAM na czterysta osiemdziesiąt cztery megabajty. Te dwie komendy ładują początkowy, tymczasowy obraz systemu plików dziesięć megabajtów za kernelem. Obraz początkowy zawiera skrypty, które wykrywają właściwy system plików i już później przekazują do niego kontrolę. Główny system plików Linuxa kryje się natomiast w pliku rootfs z rozszerzeniem E X T dwa, czyli po prostu jest to obraz partycji z systemem w formacie E X T dwa. Możemy wybrać jedną z trzech wersji jądra systemu z działającymi różnymi funkcjami U S B, z interfejsem A D B jak w Androidzie, Z Ethernetem, czyli telefon jako karta sieciowa, lub O T G, które umożliwia podłączenie zewnętrznych urządzeń U S B, jak mysz czy klawiatura, ale jak się później okaże również karty dźwiękowe. Ta komenda natomiast uruchamia program init z głównego katalogu systemu plików, a także odwraca obraz o dziewięćdziesiąt stopni, żeby Linux wyświetlał się poziomo. Komenda boot Linux uruchamia wszystko z powyższą konfiguracją. Jak widać, wszystko odbywa się bardzo podobnie jak na P C, z tym że zamiast z BIOSu Legacy procedura startu inicjowana jest z Hareta. No i odpalamy to kurde na telefonie z ery wczesnych smartfonów, co kiedyś musiało miksować mózg i robić naprawdę duże wrażenie. A więc jak wspomniałem, Ubuntu na H D dwa nie nadaje się do normalnej pracy. Elementy na ekranie są po prostu za małe dla moich paluchów, nie jestem w stanie tego używać bez ciągłej irytacji. Dlatego prawdziwym zbawieniem okazała się być obsługa U S B O T G w H D dwa. Jest to funkcja nieużywana w Windows Mobile wcale, na dodatek sam telefon nie zasila podłączonych urządzeń. Należało skonstruować taki oto kabel składający się z przejściówki O T G, przedłużacza U S B i przewodu dostarczającego dodatkowo zasilanie z zewnątrz. W ten sposób zarówno telefon, jak i podłączane urządzenia U S B mają zasilanie. Podłączona mini klawiatura z touchpadem ułatwi zmianę hasła roota za pomocą komendy passwd root na jedyne prawilne dupa jeden dwa trzy. Wybierając w telefonie tryb Wi-Fi, przeniesiemy się do ustawień sieci bezprzewodowej, gdzie podamy hasło i połączymy się z siecią. Telefon dołączył do sieci lokalnej z adresem zero kropka sto piętnaście i jest to doskonały moment, aby połączyć się do telefonu przy użyciu S S H, żeby nie musieć rzeźbić na tym niewygodnym ekraniku. No i używanie tej małej bezprzewodowej klawiatury też na dłuższą metę nie jest wygodne. Niestety nie możemy po prostu użyć komendy S S H root małpa i podać adres. Zabezpieczenia S S H starego Ubuntu są niewystarczające dla dzisiejszych systemów, dlatego do połączenia należy użyć długiej komendy akceptującej po prostu te stare zabezpieczenia. Jednakże od tej pory możemy obcować z Linuxem na H D dwa w ludzki sposób. S S H ułatwia kopiowanie komend z internetu i czatów A I. Na przykład możemy podłączyć do systemu archiwalne repozytoria, co pozwoli nam instalować nowe programy, na przykład H T O P. Dużym ułatwieniem w pracy z Ubuntu na H D dwa jest pulpit zdalny, możliwy do uzyskania poprzez instalację programu V N C oraz użycie odpowiedniej komendy klonującej pulpit telefonu. Teraz pod Windowsem można użyć programu Real V N C i podając adres oraz port wyświetlić pulpit H D dwa na dużym ekranie. Oczywiście przekazywana jest klawiatura i mysz, więc nie musimy już nawet używać tej klawiatury U S B. Niestety wszystko działa z naprawdę sporym opóźnieniem, ale najważniejsze, że wreszcie cokolwiek widać, no i generalnie da się tego używać. Po uruchomieniu Ubuntu widzimy pasek zadań, Automatycznie uruchomioną klawiaturę ekranową onboard oraz zajmujący cały pulpit dotykowy interfejs. Świetnie, że o czymś takim pomyślano, jednak nie rozwiązuje to wszystkich problemów z interfejsem. Choć umieszczenie z lewej strony dużych przycisków kategorii, a z prawej dużych ikon aplikacji i łatwego do złapania paska przewijania ułatwia nawigację dotykiem, to na tym udogodnienia się kończą. Wszystkie inne przyciski, w tym zamykania i minimalizacji okien, pasek zadań i cała reszta pozostaje desktopowa, a więc w tej konfiguracji po prostu mikroskopijna. W Androidach na przykład istnieje mechanizm, który pozwala przewijać listę aplikacji, łapiąc w dowolnym miejscu nawet za ikonę. Pomimo że dotykamy ikon aplikacji, system rozpoznaje, że chcemy przesunąć listę, a nie uruchomić dotkniętą aplikację. W Ubuntu na H D dwa też można złapać za aplikację, żeby przesunąć listę, ale wszystko, czego dotknąłeś, zostanie uruchomione, bo nie ma tutaj żadnego algorytmu, który by to rozpoznawał. Na belce jest program do zarządzania wydajnością, gdzie wybrać można jeden z profili lub jedną z prędkości procesora na sztywno. Jak można się domyślać, ja często korzystałem z trybu największej wydajności. W miejscu, gdzie normalnie znajduje się jakieś menu uruchamiania, umieszczono przycisk minimalizujący okna i przywołujący ten dotykowy interfejs. Program raz na jakiś czas lubi nie załadować się podczas uruchamiania telefonu, a wtedy moim zdaniem przycisk ten powinien go przywołać, jednak najwyraźniej o tym nie pomyślano. Jeśli uruchamianie tego programu zakończy się błędem, no to nie można go już przywołać, to znaczy można byłoby uruchomić go przez terminal, tylko ja nie wiem, jak on się nazywa, więc kiedy mi się to zdarzało, najszybciej było uruchomić Linuxa ponownie. Ubuntu na H D dwa reaguje na akcję użytkownika leniwie i ślamazarnie. Często obserwujemy rysujące się okna i doczytujące elementy. Nie ma tutaj przyspieszenia sprzętowego, wszystko renderowane jest przez procesor, dziwi więc użycie tak wielu przezroczystości na pulpicie, a nawet mechanizmu dynamicznie zmieniającego stopień tej przezroczystości. Jak dla mnie jest to trochę marnowanie zasobów i wolałbym coś skromniejszego, ale działającego szybciej. Ubuntu dziesięć dziesięć nie obsługuje żadnego urządzenia dźwiękowego H D dwa. Z telefonu nie wydobywają się żadne dźwięki, mikrofon również zdaje się być nieaktywny, zakładka hardware w ustawieniach jest pusta. Co ciekawe, podłączona karta dźwiękowa U S B była widoczna jako aktywna w dodatkowych sterownikach, ale niestety w sekcji hardware ustawień dźwięku się nie pojawiła. Wbudowane kamery również nie są obsługiwane. Jeśli chodzi o łączność, to poza Wi-Fi mamy do wyboru sieć trzy G. Uruchomienie tego trybu wymaga ustawienia punktu dostępu i wyłącza funkcję połączeń oraz wiadomości. Połączenie w tym trybie jest naprawdę bardzo wolne. Jeśli chodzi o Bluetooth, system nie wykrywa żadnego adaptera. Ubuntu wyposażono dodatkowo w działający tym razem dialer, za pomocą którego wykonamy połączenia, aplikacje do wysyłania S M S-ów, ale bez bazy kontaktów, a także osobne aplikacje przechowujące historię rozmów i wiadomości tekstowych. Przychodzące S M S-y i połączenia wyświetlają się w okienku na środku ekranu, można odpisać na wiadomość i odebrać połączenie, telefon jednak jest głuchy. Czaicie.
Głuchy telefon i oznacza to również, że nie wydaje żadnych dźwięków, nie tylko to, że ich nie rejestruje. W ustawieniach znajdziemy wybór dzwonków i wibracji, chyba jak na ironię. Poza tym Ubuntu dziesięć dziesięć na H D dwa to pełnoprawny system, taki jak na komputerze i można tu zrobić wszystko, co w normalnym systemie, z tym, że ograniczeniem jest oczywiście moc urządzenia, brak kompatybilności sterowników oraz przestarzałe pakiety. W systemie znajdziemy maile, komunikatory, programy biurowe, odtwarzacze i różne narzędzia. Uchowała się nawet aplikacja zamkniętej w dwa tysiące czternastym roku usługi Ubuntu One, oferująca dostęp do dysku chmurowego, coś jak dysk Google. Wbudowany sklep Ubuntu Software Center po dodaniu repozytoriów poprawnie listuje i instaluje oprogramowanie, w tym rzekome pięćset gier. Zauważyłem, że można dodać drukarkę. Kliknąłem Add Printer, aby wpisać adres drukarki podłączonej do domowego N A S a O M V i trafił mnie szlag. Przycisk OK nie mieścił się na ekranie i nie mogłem zapisać ustawień. Drukarkę ostatecznie dodałem komendą w terminalu i z powodzeniem wydrukowałem obrazki, ale sytuacja ta obrazuje tutaj również problemy z wielkością interfejsu i z tym, że nie mieści się on na ekranie H D dwa. Pliki wideo wcześniej przygotowane do odtwarzania na Windows Mobile, gdzie działały naprawdę nieźle, odtworzyły się tutaj z beznadziejną płynnością, gubiąc po drodze większość klatek. Właściwie nie dało się tego oglądać. Przeglądarka Firefox oczywiście do niczego się już nie nada, poza uruchamianiem starych stron H T T P. Ostatnio skonfigurowałem również swój hosting w taki sposób, żeby akceptował połączenia H T T P, dlatego możliwe było połączenie się z moją stroną, a nawet pobranie i odpalenie na karcie przeglądarki całkiem sporego zdjęcia. Na liście dołączonych do systemu gier znalazłem Sudoku czy Mahjonga, ale z powodzeniem zainstalowałem również kilka innych, bez problemów oczywiście się nie obyło. The Battle of Wesnoth, ważąca kilkaset megabajtów strategia turowa, wymaga uruchomienia z terminala z pomniejszoną rozdzielczością i interfejsem użytkownika, ale mimo to nadal nie całkiem mieści się na ekranie. Na przykład tutaj widać ucięte teksty postaci. Nie działa tryb pełnoekranowy, a aplikacja nie dostosowuje się do rozdzielczości ekranu, pomniejszonej o pasek zadań i będzie to problem niestety większości gier, które będę tutaj uruchamiał. Mimo to wydaje się być grywalna. Gweled, Jeweled nie zawodzi jak zawsze, chociaż animacje są mało płynne. Znalazłem jakąś taką dziwną wersję Dooma, działa całkiem płynnie, ale nie ma dźwięku i oczywiście nie mieści się na ekranie. Super Tux dwa już od startu okrutnie zamula, mysz w menu głównym działa z kilkusekundowym opóźnieniem, trafienie dziobem pingwina w pozycję menu kosztuje pot i łzy, a animacja rozpoczęcia normalnie odtwarzająca się jedną sekundę trwa tutaj trzydzieści sekund. Nie nagrałem tego, bo szlag trafił mnie ponownie. Ale zobaczcie, jak wolno uruchamia się tutaj sama ta ramka od menu. No i tak się zgina dziób pingwina, zabrakło mi cierpliwości, żeby sprawdzić, czy ta gra faktycznie się załaduje. Klon Breakouta, czyli klasycznej gry w zbijanie kafli, również miał problem z rozdzielczością, ucięty był dół ekranu, nie widać było platformy odbijającej piłkę. Poświęciłem chwilę na próby konfiguracji, ale zdaje się, że gra nie może się uruchomić w rozdzielczości innej niż sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Uruchomienie trybu pełnoekranowego tylko pogarsza sprawę. Frozen Bubble, Frozen ba Bubble. Jakieś buble te gry są, nic więcej. Zamarznięte bańki. Kolejna wariacja na temat kulek działa dla odmiany płynnie. Widziałem kiedyś tę grę w wersji Java na jakiejś starej komórce i z tego co pamiętam spędziłem z nią popołudnie albo dwa. Bardzo miło zaskakuje Open Transport Tycoon, które poprawnie się uruchamia i działa oraz od razu mieści się na ekranie. Niestety nie miałem wystarczająco cierpliwości, żeby się w tę grę zagłębiać. Natomiast X Galaga to wariacja na temat Space Invaders i coś chciałem o niej powiedzieć, ale zapisałem to w taki sposób, że zupełnie nie rozumiem, o co mi chodziło. Kolejny klon, czy może wersja Bombermana, miał wersję mini, dzięki czemu zmieścił się na ekranie i jako tako działał. Niektóre gry, które zainstalowałem, nie chciały się uruchomić w ogóle, jak na przykład Trigger Rally. Znalazłem taką oto ciekawostkę, jest to gra działająca w terminalu, przywodząca na myśl dinozaura z Chroma, ale bardziej prymitywna. No i generalnie na tym zakończyłem zabawę Ubuntu. Było to doświadczenie ciekawe, choć nie szczególnie przyjemne. Jakość życia zdecydowanie wzrosła dzięki połączeniu pulpitu zdalnego i S S H, ale normalnie jakbym miał tego telefonu używać na co dzień z Ubuntu, czy nawet bawić się nim bez myszy, klawiatury U S B czy tego S S H, no to nie wiem, czy bym wyrobił, nie? No nie wiem, czy ten film by powstał, to jest po prostu za małe, ja nie mogę trafić palcem w ten interfejs zwyczajnie. Mimo wszystko to bardzo ciekawe, że można było mieć desktopowy system operacyjny w kieszeni, szczególnie w okolicach dwa tysiące dziesiątego roku. Jeśli chodzi o Linuxa Slackware na H T C H D dwa, to jest jeszcze ładniej i jeszcze gorzej. System ten ma całkiem nowoczesny wygląd, pełen przezroczystości i miłych dla oka kolorów. Na pulpicie znajdziemy zestaw gadżetów, w narożniku umieszczono panel widgetów i skrótów, jest nawet zwierzak, którego możemy hodować na pulpicie. Pójdziesz ty do budy. Menu zapchano całkiem pokaźną liczbą programów oraz prostych gierek i one mieszczą się przynajmniej na ekranie i wydaje mi się, że dokonano tutaj świadomego wyboru, świadomej selekcji tych gier, które znalazły się w systemie właśnie ze względu na ekran. Wszystko fajnie, ale to znowu pulpit typu desktop przeniesiony na ciasny, mały ekran urządzenia mobilnego. Chcąc cokolwiek odczytać, garbię się tak, że po prostu pajączek pęka z twarzą kilka centymetrów od ekranu, bo interfejs jest po prostu mikroskopijny, już nie mówiąc o próbach klikania czegokolwiek paluchem. Używanie tego systemu jest dla mnie znowu niemożliwe bez myszy, a tak swoją drogą tutaj również działa O T G. Nawet taki oto długopis z końcówką do tapania po ekranie no nie zdaje tutaj egzaminu. Obsługując ten system szczerze zatęskniłem za ekranem oporowym i dość precyzyjnym w takim zastosowaniu stylusem.
Projektant menu miał natomiast manię segregowania i szufladkowania. Na przykład folder gier zamiast czytelnej listy wszystkich pozycji zawiera kolejne podmenusy kategoryzujące gry według typu. Jasne, można lubić takie rozwiązanie, ale pamiętajmy, jak bardzo niewygodnie cokolwiek się tutaj klika. Slackware okazał się być również zdecydowanie mniej użyteczny dzisiaj. Nie znalazłem działających repozytoriów, chociaż próbowałem je zainstalować, mi się nie udało, dlatego nie było mowy o takim htopie czy neofetchu, ani pulpicie zdalnym. Dźwięk, kamery oraz Bluetooth również nie działały. I na koniec mały bonus, odbiegający nieco od Hareta i tak dalej, ale nie wiem, czy do Linuxa stricte będziemy jeszcze wracać w tych odcinkach z serii z H D dwa, raczej to już będą Androidy i pozostałe. W każdym razie na H D dwa zadziała również Postmarket O S i ma on szansę uruchomić się z Hareta, jednak mi nie udało się tego dokonać, a pomagał mi Miłosz z Discorda Elektrozłomiarzy, dziękóweczka oczywiście. Zdecydowałem się więc na najpewniejszą metodę flashowania Postmarket O S na pamięci urządzenia i to zahacza o tematy, które będę omawiał szerzej w kolejnych odcinkach, dlatego tym razem mocno wszystko skrócę. Instalację przeprowadza się pod Linuxem przy użyciu odpowiedniego skryptu pobranego z GitHuba razem z pozostałymi potrzebnymi plikami. Uruchamiając znajdujący się w pobranym folderze skrypt z instrukcją init, przygotujemy pliki, wybierzemy urządzenie, o które nam chodzi, nazwę użytkownika, wielkość pamięci, strefę czasową oraz inne ważne ustawienia, takie jak wybór środowiska graficznego. Z kolei instrukcją flasher flash kernel sflaszujemy, a jakże, jądro Linuxa do telefonu. Jeśli komenda ta przywodzi Wam na myśl Androida, to macie zupełną rację. Telefon musi mieć wcześniej odblokowany bootloader oraz zainstalowane menu odzyskiwania, które udostępnia funkcję fastboot jak w Androidach. I na koniec, uruchamiając skrypt z instrukcją install, skopiujemy system plików Postmarket O S na wskazaną kartę pamięci. Muszę przyznać, że Postmarket O S ze środowiskiem Mate prezentuje się tutaj świetnie i ma nawet powiększone elementy interfejsu, przez co jest znacznie wygodniejszy, a niestety nie może być tak dobrze, bo działa absurdalnie wolno, znacznie wolniej niż poprzednicy. Inne środowiska, w tym teoretycznie najszybsze X F C E, również nie działają tutaj najlepiej. W systemie nie ma oczywiście obsługi niemal niczego, reakcja na dotknięcia opóźniona jest o kilka, a czasem kilkanaście sekund. Uruchomienie tutaj Postmarket O S daje więc wyłącznie jako ciekawostkę, daruję sobie wchodzenia w szczegóły. Połączyłbym się chociaż przez S S H, co zwiększyłoby wygodę jak poprzednio, ale Wi-Fi, które według wiki Postmarket O S powinno tutaj działać, wyświetla się jako niegotowe. Podsumowując, Linux na H D dwa to jak zawsze niezła ciekawostka. Świetnie, że niektóre dystrybucje takie jak Ubuntu były w pełni funkcjonalne. Niestety jak zwykle korzystanie z tych systemów na co dzień wydaje się pewnym rodzajem masochizmu, pomimo nawet, że w Ubuntu starano się chociaż trochę przygotować interfejs do urządzenia mobilnego. Myślę, że ciężko byłoby brać Linuxa na H D dwa na poważnie jako alternatywę dla Windows Mobile, a nie jako wyłącznie ciekawostkę. I nie wiem, bo nie miałem z tym wtedy do czynienia, ale wydaje mi się, że właśnie tak traktowano tego Linuxa Na H D dwa jako ciekawostkę, jako, nie wiem, materiał edukacyjny. Może w pewnym momencie można było używać H D dwa jako komputerka do zabawy w stylu Raspberry Pi, oczywiście porównując to do tych starszych Raspberry. W sumie w ograniczonym zakresie mogło to mieć jakiś sens, zawsze można napisać jakiś fajny skrypt na Linuxa. W P M w swoim materiale o H D dwa wspomniał o romach Windowsa Mobile służących wyłącznie automatycznemu uruchamianiu Linuxa przez H R E T, to znaczy Windows się uruchamiał, miał obcięte usługi i inne rzeczy, był po prostu przygotowany do tego, żeby uruchomić H R E T-a. Wtedy nawet funkcja restartu w Linuxie miałaby sens. I to byłoby na tyle. Następnym razem zajmiemy się rzeczami łatwiejszymi w codziennej obsłudze. Jeśli nagadałem głupot w tym filmie, to mnie proszę poprawcie. A poza tym dziękuję za oglądanie.
It sound right, boy.
Mówił dla was Saper. Pozdrawiam. Cześć.
It sound right, boy.